Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy sernik lodowy. Przepis otrzymałem od kolegi, pozdrawiam Cię. Hmm, jakie będziemy potrzebować produkty? Może i przedstawimy. Sezamki, twaróg z wiaderka, kilogram. Lody waniliowe, mrożone owoce, w tym przypadku maliny, no i widzę tu parę borówek, Nutella, cytryna, olejek waniliowy, odrobina wina i frużelinka, którą dzisiaj sam robiłem, bo nigdzie nie było w sklepach frużeliny. A więc mm, zaczynamy robić najpierw spód. Do spodu potrzebujemy... A, jeszcze mamy blaszkę, którą wyłożyłem papierem, żeby później to nie przymarzło. Do spodu potrzebujemy sezamki i nutellę. Tylko sezamki przed zmieszaniem z nutellą musimy je wszystkie rozdrobić. Już robiłem w Belgii chłopakom ten sernik, to rozdrabniałem ręcznie, tłuczkiem, bo nie miałem ze sobą sprzętu. To co? Zaraz wracam, rozdrobnię sezamki. Wszystko mamy razem wymieszane. Nutellę z sezamkami. No i co? No i kładziemy na, na spód. To, żeby wyłożyć spód czymś, myślę, że jest bardzo ważne, by później to nie przymarzło do blaszki, bo będziemy to mrozić w zamrażalniku. Jak go robiłem pierwszy raz, myślałem, że jest bardzo dużo pracy przy tym, ale już za którymś razem bardzo szybko mi to idzie. A jest naprawdę efekt końcowy bomba. Pamiętam pierwszy raz, jak zrobiłem go dla kolegów w Belgii.
To myślałem, że powariują. Jadło to parę osób. No i wszystkim mega smakowało. Zresztą próbowałem też nagrać mało profesjonalny filmik na ten temat tego mojego lodowca. Znaczy nie mojego, mojego kolegi, który mi użyczył. To w samych komentarzach miałem same plusy i proszę. Spód już praktycznie mamy. Wiem, miałem nie lizać palców. Może ktoś mi kiedyś uwagę zwracał. Spód mamy wyłożony w ten sposób. To resztę odstawiamy na bok. Zawsze jak nam zostanie odrobina, to już możemy włożyć do małej miseczki, zmrozić. Też będzie dodatkowa porcja. Bo uważam, że szkoda wyrzucać takich fajnych, drogich produktów. Tak wygląda spód. No to co? Przechodzimy do drugiego etapu, aby zrobić górę. Twaróg wrzucamy. Tyle samo wrzucamy lodów. Miałem kilogram twarogu, kilogram, kilogram lodów waniliowych. Odstawiamy i olejku waniliowego. Odrobinę posmaku. No i co? No i znowu mieszamy. Składniki nam się wymieszały. Lody wlewamy. I co? Taka moja mała uwaga. To wstawiamy do zamrażarki to już pewnie na całą noc. Albo na cztery godziny, w zależności jak nam mrozi zamrażarka. Ale jak już to wyciągniemy z mrożenia, niech to postoi trochę w temperaturze pokojowej, zanim zaczniemy to kroić, bo już to przerabiałem parę razy.
Żeby one rozmiękły, żebyśmy później w tym smaku nie czuli kawałków lodu zamrożonego, bo to już nam psuje cały ten efekt. I co? No, przystępujemy do... Pokażę Wam teraz, o może jak zrobić taką polewę do tych lodów z owoców. Patelnię rozgrzewamy. Teraz przechodzimy do tego trzeciego etapu. Jak już nam się serniczek lodowy z zmroził, przygotujemy taką polewę z frużeliny. Będzie to całkiem fajne połączenie ciepłego z zimnym. Wrzucamy moją frużelinę i ją podgrzewamy. Czekajcie, muszę... Podgrzewamy do frużeliny. Dodajemy zmrożone owoce i cały czas podgrzewamy. Tu robimy taką wersję dla dorosłych, bo robimy ją z winem. Ja daję jeszcze trochę soku z cytryny, by to było bardziej kwaśne, mimo wszystko, że maliny należą do owoców takich kwaśnych, ale już mam to wypróbowane i jest lepiej. Ponownie zwiększę. To nam się podgrzewa. Za chwilę dodamy troszeczkę wina. Ja akurat skorzystam z tej wersji dla dzieci bez wina, bo hmm, jak niektórzy wiedzą, nie piję alkoholu już od dwóch lat. Piłem go bardzo długo. Filmy zacząłem kręcić. Uważam, że to jest taka moja odskocznia, terapia. Jestem niepijącym alkoholikiem. Głośno o tym mówię, zawsze będę o tym mówił głośno. Też może dlatego założyłem kanał, żeby niekoniecznie zawsze pokazywać tylko gotowanie, ale pokazać, jak można żyć z tym wszystkim, nie pijąc alkoholu, jak można korzystać z życia.
Moje życie bardzo mocno się odmieniło. Zresztą będę uwieczniał to na filmach. Jak to ja mówię, że moje dzieci i wnuki będą miały po mnie pamiątkę. Alkohol i tak odparuje, ale ja już tego nie będę próbował. I w ten sposób. To jest ciepłe, gorące. Później kroimy sernik. Polewamy na to, polewamy obok, dodajemy troszeczkę e, bitej śmietany. Możemy ustroić jakimiś płatkami. Wedle uznania. No i co? To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Uważajcie, nie przypalcie frużeliny.